Polsko moja, walczę dziś o twą stolicę, Boże, pomóż mi, bym stracił dla niej życie, jeśli ma ocalić to naszą ojczyznę. Jestem gotów iść i doznać za ciebie krzywdę. Krzywd nam wyrządzono wiele, śmierć wokoło nie jeden. Nekrolog płacimy za dumę i honor. Przyjdzie czas, że zapłacą nam słono. Teraz wiarę mam w Polskę błogosławioną. Moja Warszawo, moja ojczyzno, młodzież w stanie wojny stała się tak silną. Mamo, do zobaczenia, dziś idę walczyć. Módl się za Polskę, abym nie wrócił na tarczy. Polsko moja, walczę dziś o twą stolicę, Boże, pomóż mi, bym stracił dla niej życie, jeśli ma ocalić to naszą ojczyznę. Jestem gotów iść i doznać za ciebie krzywdę. Polsko moja, walczę dziś o twą stolicę, Boże, pomóż mi, bym stracił dla niej życie, jeśli ma ocalić to naszą ojczyznę. Jestem gotów iść i doznać za ciebie krzywdę. Polsko moja.
Armia Krajowa była największą ochotniczą i podziemną armią w historii. Należało do niej prawie czterysta tysięcy żołnierzy. Ci, którzy nie zginęli w walce, walczyli o wolną Polskę jeszcze wiele lat po wojnie.